Ziemia Święta jest piątą Ewangelią, którą możemy czytać na wszystkie możliwe sposoby. Zaczęliśmy pielgrzymkę w Nazarecie, w miejscu zwiastowania. Byliśmy w Ein Karem. Byliśmy w Kafarnaum i w sanktuariach nad Jeziorem Galilejskim. Byliśmy w pięknym miejscu, gdzie Jezus wygłosił kazanie na górze i Ewangelię Ośmiu Błogosławieństw. Byliśmy w Jerychu, byliśmy w Jordanie i tam przeżyliśmy odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych. I smakowaliśmy, czym jest pustynia i czym była pustynia dla Izraela w ciągu 40 lat ich wędrówki do ziemi obiecanej. Byliśmy w Jordanii. I widzieliśmy cud stworzenia połączony z cudem ludzkiego geniuszu, czyli Petrę. Przepiękne miejsce na szlaku kadzidlanym. Oczywiście byliśmy też w Jerozolimie.
Podczas dnia wołam, w nocy się żalę przed Tobą. Możemy zobaczyć powszechność Kościoła, możemy zobaczyć wielość obrządków, które tworzą wspólnotę chrześcijan.
Oczywiście byliśmy w Betlejem.
W tej chwili nie ma w ogóle czego się obawiać. Ja tu tak generalnie to pozdrawiam z samego serca Betlejem, bo jesteśmy w samym centrum, tuż obok Bazyliki Narodzenia. I z tego, co widzę, to pielgrzymów pojawia się coraz więcej, oczywiście najwięcej z Azji, ale dzięki Bogu widać także i Polaków. Także serdecznie zapraszam.
Widzieliśmy Grotę Narodzenia.
Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Właśnie kończy się moja pierwsza pielgrzymka do Ziemi Świętej i był to wspaniały i wyjątkowy czas móc zobaczyć te wszystkie miejsca, o których słyszymy w Kościele, czy sami czytamy w Piśmie Świętym, móc wcielić się w rolę uczniów Jezusa.
Podróżowaliśmy po Ziemi Świętej przez trzy kraje: Izrael, Jordanię i oczywiście Palestynę.
No, było bardzo dobrze, fantastycznie, super zorganizowana pielgrzymka.
Mieliśmy 5 księży, którzy pięknie odprawiali codziennie msze, także błogosławiony czas.
To był wspaniały czas. Nie spodziewałam się tak wielu wrażeń, Móc sięgnąć do czasów, kiedy Jezus Chrystus chodził po ziemi.
I była ta na pewno łaska Boga, że mogliśmy dotknąć tego kawałka ziemi, po której chodził nasz Pan Jezus.
To wszystko w całość składa się po prostu, jakiś czas taki, który na zawsze zostanie już w naszej pamięci.
Pielgrzymka do Ziemi Świętej, 2025 rok, Izrael, Jordania, teraz Betlejem. Bezpieczeństwo, spokój. Można przybyć, pomodlić się.
Pytano mnie wielokrotnie przed wyjazdem, nawet moi rodzice mnie pytali, czy tam jest bezpiecznie. Jest bardzo bezpiecznie. Kontrole na granicach, bym powiedział, że są nawet o wiele spokojniejsze niż wcześniej.
Chciałam zwrócić uwagę na serdeczność ludzi tutaj zamieszkałych. Witano nas, machano, nawet dzieci, uśmiechano się do nas.
Mieszkańcy Ziemi Świętej bardzo cenią sobie Polaków jako pielgrzymów. Nawet mamy w jednym hoteli kaplicę dedykowaną Matce Boskiej Częstochowskiej. Chodziliśmy wieczorem po ulicach.
Właściciele hoteli, restauracji, pubów, firm przewozowych czekają na pielgrzymów i na turystów i widzieliśmy ogromną radość gospodarzy, którzy gościli nas otwartymi sercami. Wielu chrześcijan w Ziemi Świętej żyje z obsługi ruchu turystycznego i pielgrzymkowego. To jest także forma wsparcia chrześcijan w Ziemi Świętej.
W hotelach również jest wszystko przyszykowane dla turystów. Jedzenie też nam wszystkim smakuje tutaj.
I would like to welcome you once again to Bethlehem. It is our pleasure to see the Polish people back in the Holy Land. And on behalf of the Heritage Hotel, we are always welcome to see you back in the Holy Land and serve you in our hotel.
Jako prezes firmy Konsorcjum Polskich Biur Podróży mogę śmiało powiedzieć, że wszyscy nasi turyści są ubezpieczeni.
Szczęść Boże. Pozdrawiamy wszystkich czytelników Niedzieli i użytkowników mediów związanych z Niedzielą.
Jest tutaj naprawdę bezpiecznie, także nie czekajcie, jedźcie.
Zapraszamy do Ziemi Świętej.